Co tu się właśnie wydarzyło? Kiedy kandydat na prezydenta sięga do kieszeni podczas debaty, myślisz: chusteczka, notatki, może długopis, hehe, ale nie, on wyciąga snus i wkłada go sobie pod wargę. Dla tych, którzy właśnie googlują. Snus to mały nikotynowy woreczek, który wsadza się między dziąsło i wargę i on tam sobie leży, nikotyna się uwalnia, wchłania się do krwiobiegu i działa. Bez dymu, bez ognia, ale efekt podobny jak przy papierosie, tylko że szybciej i mocniej. Nikotyna uderza błyskawicznie, podnosi ciśnienie, przyspiesza tętno, stymuluje układ nerwowy, lekkie podbudzenie, koncentracja na chwilę rośnie, czasem pojawia się euforia, ale zaraz potem przychodzą zawroty głowy, suchość w ustach, drażliwość, a jeśli to nie jest pierwszy raz, to już nie ma żadnej euforii, tylko jest zwykłe łagodzenie głodu, bo snus uzależnia ekspresowo. Jeden taki woreczek może zawierać nawet 60 mg nikotyny, 3 razy więcej niż papieros i to jest wystarczająco dużo, by organizm, szczególnie młody, uzależnić już po kilku próbach. Nikotyna dosłownie przestawia rzeczy w mózgu i człowiek potrzebuje kolejnej dawki, żeby czuć się normalnie. Mówimy tu o silnej substancji psychoaktywnej, która uszkadza błony śluzowe jamy ustnej, powoduje choroby dziąseł, może zwiększać ryzyko nadciśnienia, problemów z sercem, niektórych nowotworów. Dyskretnie, bez zapachu, ze smakiem sernika z truskawkami. Co najmniej kilka procent uczniów szkół średnich już próbowało nikotynowych saszetek. I w tym kontekście mamy kandydata, który na oczach całego kraju pokazuje, że nie jest w stanie przetrwać jednej debaty bez nikotynowego wsparcia. To nie tylko faux pas, to manifestacja braku kontroli. No, poza tym ludzkie zachowania się modeluje nie tylko przez wykłady i kampanie, również przez naśladowanie. Jeśli ktoś znany, ważny, z autorytetem sięga po coś takiego, to dla młodych staje się normalne. Okej, dozwolone. Serio?